Cześć, jestem Kamil i dzisiaj ze mną Olek. E, więc w tamtym filmie coś się zepsuło, nie nagrywało.
Z Barleyem.
A, a my tam, jak tamta runda była, widzowie, przegrana, więc witam was w drugiej części.
Ja oglądam, Kamil, nasze inne rundy.
Ej, bo ja mam w ogóle jakiś... Dobra. Olek, to grasz czy nie?
Nie, znaczy zaraz.
Ja daję El Primo. Dobra, to cię usuwam.
Jednak nie, nie gram. Bo ja oglądam nasze rundy, które były.
No weź, chodź już.
Ale nasze rundy, gdzie wygraliśmy. O,
Dawaj, leć, bo widzowie są już pewnie znudzeni.
ale zatrzymaj po prostu. Widzisz, jaka kozacka, wygraliśmy wtedy. Zabiłem ośmiobitową.
No Olek, bo ja to nagrywam, rozumiesz o tym? Weź, co ty w ogóle mówisz, jaką rundę?
Ja wykowałem. szesnaście cubów.
No Olek, weź już graj.
Tak!
Dawaj, lecimy. Dawaj, lecimy. Lecimy na tym trybie?
Nie, nie, na tym, co ja ci pokazuję.
A ty mi żadnego nie pokazujesz.
Pokazuję.
Przestań.
Patrz.
Ta, i na tym mam El Primo wziąć. Dobra, biorę El Primo.
Nie, nie chciałem nic zabity.
No to co, co mi e, bierze, że... E, to czemu ch- się e, już jesteś gotowy? Dobra, ja idę chyba wkować. <laughs>
Ja chyba idę się zabić.
No bo ja coś czuję, że to będzie złe.
Będzie dobry skład.
Nie, to będzie zły skład na pewno. Co ty tam robisz? No i co? I co, Olek?
Ale nie umarłem.
Teraz zdradziłeś moją kryjówkę.
Nie umarłem.
No i widzą, że się coś odradza w tym krzakach. Ja się tu chowam, ja nie wychodzę. Olek, zaraz się em za zabija i nie... No, ja nie mogę.
Chociaż będzie ją. To będzie pomagało. Nam bardzo pomagało.
Niech ona tu, niech ona tu podejdzie, to zobaczysz, co zrobię. Zrobię niespodziankę.
Niespodzianka!
Ale oni nie... O nie! Widziany był Olek. Pyk. Ktoś widział meteorytę i się zdziwił pewnie. Zobacz, rozwalam im krzaki w ogóle. Bo mam w ogóle gadżeta do El Primo i mam Star Power nawet.
Spoko.
A, widzieli, że tu się odrodziła Nita. Zabita.
Na innego hita byłem.
O nie, ona już wie, gdzie ja jestem. O nie, oni tu idą do mnie. Zobacz, oni tu za...
Już nie wiedzą.
O nie, dobra, nie widzą mnie, nie wiedzą. Dawaj ich! Uciekaj, uciekaj, ja mam ulta, to w nich wlecę potem. Nie możesz zabić jednego małego. <laughs> On cię zabił.
Jaka?
Dobra, lecimy dalej? Nie, dobra, to wybierasz inną.
Bo mi to jest słaba na ten tryb.
Dobra, ale siedem pucharków, więc dobrze całkiem.
Ja też siedem.
Wybieramy sobie Bo. Bo tak, bo jest dobry, co nie?
Mhm.
<laughs> Ja nie mogę. Ja chyba też będę kampił teraz. Naprawdę, bo my tego nie wygramy inaczej. Mam w ogóle taki... Mam takiego ulta, że widzę chyba w krzakach. Nie wiem, co to jest za... Znaczy z gadżeta, przepraszam.
Jakiego ulta?
Dobra, kusi mnie walnąć tego Karla.
Pam tam je... Nie, to nie jest chyba Pam.
O nie, tam jest Jess, nie mogę podchodzić. No co ty, Rolek, robi? <laughs> Ja nie mogę. Ja nie mogę.
<laughs> To chyba najgorszy skład.
Ja nie mogę, Olek. Ja zmieniam postać.
No jeszcze raz chciałem.
Ale ja zmieniam postać na Minita. Jaki w ogóle...
Jeden.
Jak się śmieje dziwnie. Ona jest jakaś nawiedzona.
<laughs>
Ja się chowam.
Nie.
<laughs> Nie mogą mnie widzieć. O, skrzyneczki.
To czemu teraz?
A, Frankensteina zgoni. O nie, on